Jeśli uważasz, że starożytne symbole to tylko ładne rysunki, przygotuj się na przemyślenie wszystkiego od nowa. Dziś dowiesz się o jednym z najniebezpieczniejszych symboli w mitologii słowiańskiej, o symbolu, który, gdy zostanie narysowany, wytatuowany, a nawet niepoprawnie wspomniany, ma przyciągać ciemne istoty. Ta historia to nie tylko opowieść, to ostrzeżenie. Jeśli więc lubisz mitologię z mrocznym zacięciem, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek. Tutaj każdy film ujawnia sekrety, które czas próbował pogrzebać. Geneza przeklętego symbolu, twarz Czarnoboga. Na długo przed karami, jeszcze przed drewnianymi wioskami i opowieściami przy ognisku, istniała nienazwana obawa. Starożytne ludy zamieszkujące lasy starożytnej Rusi wiedziały, że coś czai się w cieniu, coś, o czym nawet bogowie unikali mówienia. Ten strach miał formę. I co więcej, miał twarz. Twarz Czarnobóg. Czarnobóg, bóg ciemności, śmierci i nieszczęścia. W mitologii słowiańskiej był przeciwieństwem wszystkiego, co oświeciło. Jeśli Białobóg przynosił dzień, Czarnobóg pożerał światło. Jeśli jeden przynosił życie, drugi zbierał żniwo. Nie był tylko Bogiem, był niewidzialną obecnością, która nawiedzała ludzką duszę, gdy była zbyt samotna, zbyt smutna, zbyt zepsuta. Ale Czarnobóg nigdy nie miał świątyni. Nigdy nie prosił o modlitwy. Wręcz przeciwnie, ludzie unikali nawet wymawiania jego imienia, wierząc, że samo myślenie o nim przyciągnie jego uwagę. Był tylko jeden wyjątek, niewielka grupa mężczyzn, którzy postanowili błądzić w ciemnościach. To byli czarni kapłani z Weles, Boga, który również stąpał pośród umarłych, choć z mniejszą fulią. Ci kapłani nie bali się ciemności. Badali ją. Żyli w ukryciu w wilgotnych jaskiniach, w gęstych lasach, gdzie słońce ledwo dotykało ziemi. Mówili, że rozmawiali ze zmarłymi, jedli ziemię przesiąkniętą krwią i pościli tygodniami, aż zobaczyli drugą stronę. To oni, w noc zaćmienia, gdy księżyc zniknął, a niebo stało się czerwone jak surowe mięso, odprawili zakazany rytuał. Pochowali 7 ludzkich czaszek pod czarnym kamieniem, pomalowali ziemię krwią złożonego w ofierze kozła i przywołali imię, którego nikt nie śmiał wypowiedzieć. Chcieli odpowiedzi. Mocy. Wizji. A to, co otrzymali, było symbolem. W środku kamienia wyryto znaki, które najwyraźniej nie zostały wykonane ludzką ręką. Twarz Czarnoboga, przerażający rysunek, niemożliwy do dokładnego opisania. Niektórzy twierdzą, że przypominał ludzką twarz, ale zniekształconą. Oczy były tam, gdzie nie powinny być, jakby patrzyły we wszystkie strony naraz. Otwarte usta tworzyły idealny okrąg, bezzębne, niczym tunel do pustki.
Linie nie były zgodne z logiką symetrii, jakby symbol został narysowany przez coś, co nie rozumiało ludzkiego ciała, ale próbowało je naśladować. Ci, którzy patrzyli na niego zbyt długo, mówili, że poczuli wzbierającą falę gorąca w żołądku. Inni widzieli ciemne plamy poruszające się wokół krawędzi rysunku. A niektórzy po prostu zaczynali płakać, nie wiedząc dlaczego. Ale najstraszniejsze było to, co ten symbol spowodował. Po jego pojawieniu się las, w którym stał, zaczął obumierać. Drzewa gniły od środka. Ptaki uciekały. Zwierzęta zabijały się, wpadając na skały lub rzucając się do rzek. W okolicy zapadła ciężka cisza. A kapłani, jeden po drugim, popadali w obłęd. Niektórzy wyryli symbol na skórze, jakby naznaczając się na Czarnoboga. Inni wydłubali sobie oczy, twierdząc, że symbol prześladuje ich nawet w snach. Kiedy okoliczne wioski dowiedziały się o tym wydarzeniu, spaliły cały las. Ale symbol przetrwał. Mówią, że kamień, na którym został wyryty, był głęboko zakopany w ziemi, owinięty łańcuchami i przeklęty przez 7 białych magów. A jednak ten wzór wciąż pojawia się gdzie indziej, jakby żył, rozprzestrzeniał się, próbując powrócić do świata. Twarz Czarnoboga to nie tylko symbol. On jest oknem. A ktokolwiek spojrzy, może zostać obejrzany. Pierwszy, który użył symbolu, książę Daniłow. Minęły wieki, odkąd twarz Czarnoboga została pogrzebana pod kamieniem i przeklęta. Świat się zmienił. Powstały królestwa, nowi bogowie zyskali świątynię, ale w szeptach prastarych lasów symbol ten nigdy nie został całkowicie zapomniany. W królestwie Bełogradu, w sercu zamarzniętej krainy otoczonej bagnami, żył ambitny człowiek imieniem Daniłow. Nie był królem z prawa, ale tytułował się księciem. Zdobył tron mieczem i manipulacją, zdobywając zamki z obietnicami ochrony i żelazną pięścią dla każdego, kto w to wątpił. Daniłow nie chciał tylko władzy. Chciał wieczność. Gardził bogami, którzy żądali wiary, a nie dawali niczego poza szczęściem. Jego lud uważał go za silnego, ale doradcy szeptali, że był opętany. Człowiek, który czytał zakazane księgi w blasku czarnych świec. Człowiek, który kolekcjonował kości starożytnych wojowników, jakby były magicznymi relikwami. Daniłow odnalazł amulet podczas wyprawy na północ, w poszukiwaniu ruin zapomnianej twierdzy. Kamień. Wciąż nienaruszony, otoczony grubymi korzeniami i kośćmi, które zamieniły się w kamień. Symbol był tam, wyryty niczym blizna na świecie.
Żaden z żołnierzy nie mógł na niego spojrzeć. Jeden zemdlał. Inny uciekł. Ale Daniłow poczułem coś innego. Obecność. Obietnica. Kazał wyrzeźbić symbol w czystym złocie i odlać go w czarnym pierścieniu z żelaza wyjętego z ostrza, które zabiło 7 ludzi. Nazwał go pierścień czuwania, przekonany, że to amulet dominacji. Że może osłabić jego wrogów. Że da mu kontrolę nad strachem. Na początku wydawało się, że działa. Na polu bitwy jego ludzie zwyciężali, nawet gdy byli w mniejszości. Włócznie wroga łamały się w powietrzu. Strzały chybiały celu. Daniłow kroczył między ciałami, jakby był niezniszczalny. Uśmiechał się dumnie. Mówiono, że ziemia cofała się przed nim. Ale wkrótce świat wokół zaczął się zmieniać. Jego generałowie zaczęli śnić o ciemnych oczach obserwujących ich z sufitu. Trzech jego ludzi popełniło samobójstwo po wielogodzinnych szeptach, jakby usłyszeli coś niemożliwego do powtórzenia. Psy pałacowe przestały szczekać, po prostu stały, wpatrując się w tron, jakby czekały na coś, na kogoś. Daniłow uważał, że to cena władzy. Dwa ostrzeżenia. Dwóch ojców. Dwóch magów. Powiedział, to symbol służy mnie, a nie odwrotnie. Ale nie zdawał sobie sprawy, że jest coś prostego. Symbol ten nie służy nikomu. To jak mroczne ziarno zasiane w duchu, a Daniłow, grawerując je na swoim pierścieniu, stał się idealną glebą. Stopniowo jego skóra zaczęła blednąć. Jego oczy, niegdyś zielone, nabrały srebrzystego, niemal martwego odcienia. I bez względu na to, ile jadł, spał czy walczył, czuł się, jakby coś w środku rosła. Ludzie wokół to zauważyli. Powiedzieli, że książę był inny. Że jego cień czasami poruszał się przed nim. Że ich odbicia w lustrach pojawiły się późno. A pierścień zdawał się pulsować jak serce. To, co Daniłow uważał za broń, było w rzeczywistości ciche przywołanie. Symbol go nie chronił, on zwany. Wezwał siły, które spały. Siły, które cuchnęły próżnością, dumą i arogancją. A kiedy odpowiedź nadeszła, nie było już odwrotu. Przebudzenie klątwy, trzy znaki. W królestwie Bełogradu zapadła dziwna cisza. Nie ta, która towarzyszy pokojowi, ale ta, która poprzedza tragedię. Po tym, jak Daniłow użył symbolu Czarnoboga, zaczęły pojawiać się trzy znaki, trzy znaki. Nie wszystkie naraz. Najpierw drobne pęknięcia, potem otwarte rany w rzeczywistości. Klątwa nie nadeszła z krzykiem. Szeptał. Szedł powoli i kiedy wszyscy zdali sobie sprawę, było już późno. Pierwszy znak, kwaśne mleko. Pierwsze ostrzeżenie przyszło z pól.
Kobiety dojące krowy wracały do domu z wiadrami mleka, które kwaśniało, zanim dotarło do drzwi. Było lato, owszem, ale nie było upalnie, by ognić zapach wypełnił wioski. Dzieci chorowały. Żaden lekarz nie potrafił tego wyjaśnić. A gdy zwrócono się do starszych, staruszka imieniem Jelena, ślepa na jedno oko, powiedziała cicho. Czarnobóg się obudził, a biali bogowie odwrócili swoje twarze. Nikt w to nie wierzył. Aż do momentu, gdy plony zaczęły wysychać. Chleb spleśniał w piecu. A wino zmieniło się w ocet, zanim jeszcze zdążyło sfermentować. Symbol nie był już tylko rysunkiem, zmieniało powietrze. Drugi znak, dzieci rodzą się bez oczu. Potem pojawił się drugi znak. Kobiety rodziły pozornie normalne dzieci, dopóki nie otworzyły oczu. Ponieważ nie było ich tam. Pusto. Tylko gładka skóra w miejscu, gdzie powinny być oczy. Położne mówiły, że dzieci nie płakały jak noworodki, tylko wydawały dźwięki, zło. Niski, jak echa dochodzące z jaskiń. Niektóre matki je porzuciły. Inne oszalały. Wieść się rozeszła, oczy niewinnych zostały zalane ciemnością. Z każdym kolejnym narodzinami Daniłow tracił coraz większe poparcie. Ale książę, już przytłoczony pychą i mrocznym wpływem symbolu, uznał to za dowód, że był blisko absolutnej władzy. Powiedział: te znaki nie są przekleństwem. To transformacja. Stary świat umiera, abym mógł stworzyć nowy. Ale nowy świat już narodził się zgniły. Trzeci omen, niebo ciemnieje w południe. A potem nadszedł ostateczny znak. 10. dnia ostatniego miesiąca roku zaszło słońce. Nie powoli. Nie podczas zaćmienia. Po prostu zniknęło w południe. Niebo zrobiło się czarne jak smoła, jakby noc wyłoniła się z chmur. Gwiazdy się nie pojawiły. Było tylko cień. Rodzaj gęstej ciemności, która miała ciężar, zapach i dźwięk. Ponieważ w absolutnej ciszy chłopi twierdzili, że słyszeli szepty na wietrze, zwroty w zapomnianych językach. Głosy, które nie brzmiały jak ludzkie. Krzyki dochodzące z wyschniętych studni. Zapanował chaos. Wsie zostały opuszczone, kościoły spalone. Wielu myślało, że to koniec świata. I w pewnym sensie tak było. Ponieważ to był moment, na który czekał ten symbol. Czas, kiedy odległość między światami była najmniejsza. Czas, kiedy jako Nawi, niespokojne duchy zmarłych, mogły przedostać się na drugą stronę. Wysoko w wieży swego zamku Daniłow spojrzał w czarne niebo z krzywym uśmiechem, a pierścień na jego palcu błyszczał ciemnym światłem. Myślał, że wygrał. Ale tak naprawdę brama została otwarta. A po drugiej stronie ktoś czekał, żeby przejść. Zakazany rytuał, księga różdżki. Niebo przestało słuchać słońca. Uprawy przestały słuchać pór roku.
A ludzie przestali słuchać Daniłowa. Jego panowanie, niegdyś budzące strach, zostało teraz odrzucone. Zamek stał się miejscem żałoby. Okna zabito deskami. Dzwony przestały dzwonić. Służba uciekła, kapłani zniknęli, a w kamiennych korytarzach pozostały jedynie echa. Daniłow, sam na sam ze swoim pierścieniem i ambicją, zaczął rozumieć, że symbol nie było już pod jego kontrolą. Wtedy właśnie usłyszał starożytne imię, szeptane jedynie w kręgach starożytnej magii. Pręt. Rod był prabogiem stworzenia dla ludów słowiańskich. Ojcem wszystkich bogów. Tym, który stał przed światłem, ciemnością i czasem. Absolutną równowagą. I istniała księga zagubiona, rozbita, zawierająca instrukcje rytuałów zdolnych zapieczętować nawet samego Czarnoboga. Ta książka nie została zrobiona ze zwykłego papieru. Powiedzieli, że to było napisane w ludzka skóra, z atramentem zrobionym z węgla drzewnego, soli i krwi bydlęcej. Każda strona była przeklęta i tylko strażnicy światła różdżki mogli je czytać, nie popadając w obłęd. Byli koczowniczymi mnichami, milczącymi wędrowcami, którzy mieszkali w jaskiniach, górach, zapomnianych miejscach. Nigdy nie zatrzymywali się na długo w jednym miejscu. Nosili w sobie fragmenty księgi, z których każdy skrywał fragment prawdy. Zdesperowany Daniłow wysyła myśliwych w pogoń za tymi ludźmi. Niektórzy wracają z fragmentami książki. Inni nigdy nie wracają. Kiedy części były już zmontowane, Daniłow zaczyna czytać. Ale już w pierwszym akapicie czuje kłujący ból głowy. Tusz przesuwa się po stronach, słowa się mieszają. Krwawi z nosa. Widzi postacie w płomieniu świecy. Symbol na pierścieniu pulsuje, jakby żywy, krzycząc przeciwko rytuałowi. Wtedy rozumie. Czytanie nie wystarczy. Rytuał ma swoją cenę. A cena była jasna. Ten, który nosił pieczęć Czarnoboga. Musiała zostać przelana krew. Aby zamknąć lukę między światami. Nosiciel musi iść z nim. Daniłow zamarł. Myślał, że książka będzie bronią, ale to był werdykt. Jedynym sposobem na powstrzymanie inwazji sił ciemności było poświęcając się, nie wystarczyło spalić symbol. Nie wystarczyło go zakopać. Krew osoby, która go aktywowała, była jedyną pieczęcią, która zadziałała. Mas Daniłow, nie chciałem umierać. Zrób więc to, co nie do pomyślenia, spróbuj oszukać rytuał. Wybiera więźnia, młodego mężczyznę o oczach podobnych do jego własnych, i ubiera go w swoje szaty. Przywiązuje pierścień do jego palca i odprawia rytuał, jakby to była prawdziwa ofiara. Przez chwilę wydaje się, że to działa. Niebo rozjaśnia się na kilka sekund. Głosy cichną. Cisza powraca. Ale tylko na chwilę.
Tej samej nocy symbol pojawia się ponownie nie na kamieniu, nie na pierścieniu, lecz na żywym ciele Daniłowa. Wyryte na piersi, jakby była wypalona od środka. I po raz pierwszy odezwał się głos, który nie dochodził z zewnątrz, lecz z jego wnętrza. Otworzyłeś drzwi. Teraz będziesz patrzył, jak świat przemija. Cena zadośćuczynienia – krew nosiciela symbolu. Symbol wypalony na piersi Daniłowa nie był tylko piętnem. To było zdanie wyryte w żywym ciele. Pulsował, jakby miał własne życie, jakby oddychał. W dzień bolał. W nocy wyszeptał. Nie ludzkimi słowami, ale odczuciami. Strach. Głód. Nienawiść. Symbol ten domagał się tego, co rytuał wyraźnie wskazał, prawdziwa krew. Krew nosiciela. Książę, zraniony, ale nadal dumny, odmówił przyjęcia propozycji. Zamknął się w swojej wieży, otoczony resztkami księgi różdżki, próbując reinterpretować teksty, zniekształcać wersety, szukać jakiejś luki. Chciał wyjścia bez poświęceń. Ale im bardziej szukał, tym bardziej świat był zdeformowany wokół ciebie. Symbol zaczyna się rozprzestrzeniać. Najpierw w zamku. Pojawiając się samotnie na ścianach, jakby ktoś je podrapał w środku nocy. Potem na lustrach. Na talerzach. Na szyjach służby. Ludzie, którzy nigdy nie słyszeli o Czarnobogu, budzili się ze znakiem na ramieniu, jakby im się to przyśniło, a sen pozostawił bliznę. Szaleństwo rozprzestrzeniło się jak dym. Generał rzucił się ze ściany, krzycząc, że oczy nieba są w nim. Kucharka wyrwała sobie zęby gołymi rękami. Dziecko zniknęło, a symbol pojawił się na jej poduszce, narysowany krwią, wciąż świeży. Daniłow zaczął rozumieć. Marka była zaraźliwa. Ale to nie była plaga taka jak poprzednie. To nie była choroba. To było pomysł na życie, obecność, która mnożyła się poprzez strach, kontakt i sny. Symbol nie potrzebował już Daniłowa, ale nadal tego chciałem. Uciekł. Opuścił zamek, przebrany, eskortowany przez dwóch ostatnich wiernych strażników. Próbował ukryć się w odległej wiosce, gdzie ludzie ledwo czytali, nie mówiąc już o rozumieniu starożytnych symboli. Ale tydzień wystarczył. 7 dni później symbol ten był wygrawerowany na drzwiach chaty, w której spał. I tym razem kapało. Jakby narysowano to czymś, co wciąż krwawiło. Chłopi zbuntowali się. Nazywali go demonem, przeklętym człowiekiem. Próbowali go spalić. Znów uciekł. Gdziekolwiek postawił stopę, symbol podążał za nim.
Nie na papierze, nie w kamieniu, ale u ludzi. Starzy mężczyźni zaczęli mieć wizję. Sny o zakapturzonej postaci z odwróconymi oczami. Niektórzy twierdzili, że mówił, nie otwierając ustęp. Inni, że symbol wyłaniał się z jego skóry niczym owad, pełzając po ścianach. Nie mówił, po prostu pokazał twarz. Twarz Czarnoboga. Daniłow, teraz chudy, z zapadniętymi oczami, szarą skórą i pierścieniem zrośniętym z palcem, doszedł do jedynego możliwego wniosku. Symbol chciał świata. Ale mógł tylko przez niego przejść. Rytuał się nie powiódł, ponieważ ofiarowana krew to nie było prawdziwe. Jedynym możliwym zadośćuczynieniem byłaby śmierć prawdziwa. Z otwartym sercem, pod gołym niebem. Z obecnością symbolu. Ze świadkami. Ale nie z dumy. Nie z chwały. Z pokuty. Ale problem był taki. Daniłow nie żałowałem. Nie uważał się za winnego. Nadal uważał się za kogoś wyjątkowego. Wybranego. Dlatego symbol nie chciał puścić. Im bardziej uciekał przed przeznaczeniem, tym bardziej świat otwarte pęknięcia. A po drugiej stronie pęknięć, coś zaczynało się dziać, zajrzyj do środka. Upadek królestwa, niekończąca się noc. O świcie dnia, który nigdy nie nastał, Królestwo Bełogradu przestało istnieć. Nie za pomocą eksplozji. Nie za pomocą bitew. Ale w ciszy. Tego ranka słońce po prostu nie wzeszło. Czas stanął w miejscu. Koguty nie pieją. Ludzie wychodzili ze swoich domów i widzieli niebo jako czarna płyta, ciężkie, bezgwiezdne. Powietrze było zimniejsze, gęstsze. Cały czas wydawało się, że jest noc, lecz nie była to zwykła noc. To było niekończąca się noc. Daniłow, który wrócił do zamku w poszukiwaniu odpowiedzi, zastał jedynie puste korytarze. Podarte gabeliny. Szeroko otwarte drzwi. Ani jednej żywej duszy. Jakby to miejsce było opróżnione ze świata, jakby sama rzeczywistość opuściła tę przeklętą twierdzę. Wszystkie lustra były popękane. Portrety, spalone od środka, pozostały tylko zamarzane twarze. A na ścianach pojawił się symbol sam pulsujący mdłym światłem, niczym otwarta rana w przestrzeni. Wspał się na najwyższą wieżę. Tam na górze, gdzie wcześniej widziałem lasy, wioski, rzeki, teraz widziałem tylko czarna mgła. Gęsta, żywa mgła, która powoli przesuwała się po ziemi, jakby była szukam kogoś. A potem przemówiła. Nie głosem, ale zamar. Mgła niosła głosy wszystkich, których dotknął symbol. Generałowie, położne, matki, dzieci bez oczu. Wszyscy przemówili naraz, szeptem, który przeszył szpik kostny. Miałeś szansę i zdecydowałeś się ukryć.
Daniłow upadł na kolana. Po raz pierwszy nie odezwał się ani słowem. Po raz pierwszy nie walczył. Po prostu tam stał, wpatrując się w przestrzeń. I wtedy właśnie zamek zaczął znikać. Najpierw wieże rozpłynęły się jak dym. Następnie salony. A potem ziemia pod stopami. Wszystko zniknęło, nie jak coś płonącego lub zapadającego się, ale jak zapomniane wspomnienie. Za kilka godzin nic nie zostało. Zamek zniknął z map, opowieści i piosenek. Nieliczni ocalali, którzy twierdzili, że tam mieszkali, byli traktowani jak szaleńcy. A tam, gdzie kiedyś stał zamek, pozostała tylko gęsta mgła, która nigdy nie rozwiewa się. Ktokolwiek do niego wejdzie, nie wraca. Niektórzy twierdzą, że jeśli wsłuchać się uważnie w najciemniejsze noce, można usłyszeć ciężkie kroki, łamiący się głos i dźwięk czegoś drapanie po ścianach. Mówią, że Daniłow żyje. Uwierzony w nieskończonej nocy. Płacenie za to, czego odmówiłeś. Wieczny świadek symbolu, który myślał, że kontroluje. Dziś symbol wciąż żywy. Historia przeklętego symbolu nie zniknęła wraz z zamkiem Daniłowskim. Ona po prostu ukrył się. Niczym mgła wkradło się w szczeliny czasu. Zniknęła z oficjalnych ksiąg, ale przetrwała na starożytnych freskach, w nieskatalogowanych pergaminach, w notatkach sporządzonych przez mnichów będących na skraju szaleństwa. Przez stulecia symbol ten pojawiał się tu i ówdzie w zniszczonych rzeźbach, w sekretnych rytach pod drewnem spalonych kościołów, w dziwnych znakach znajdowanych na skórze pospiesznie chowanych zmarłych. Ale najstraszniejszą rzeczą jest obecne. W ostatnich latach badacze mitologii słowiańskiej zaczęli dostrzegać niepokojące zbiegi okoliczności. Ludzie zgłaszający ten sam symbol pojawiają się w snach, mimo że mieszkają w różnych krajach i nie mają ze sobą żadnego kontaktu. Inni twierdzą, że symbol ten powstał sam na stronach zeszytów, zaparowanych lustrach, a nawet na ekranach telefonów komórkowych, podczas zawieszeń lub zakłóceń sygnału. Zaczęto badać przypadki załamań psychicznych. Pacjenci zgłaszali, że na kilka dni przed wybuchem epidemii widzieli gdzieś narysowaną zniekształconą twarz, na ścianie, na stole, na wewnętrznej stronie okna autobusu. Niektórzy kompulsywnie rysowali symbol, nie wiedząc, co to jest. Zapytani, odpowiadali, ktoś we śnie ich o to poprosił. Istnieją nawet doniesienia o artystach tatuażu, którzy odmawiają rysowania niektórych symboli pochodzenia słowiańskiego, z obawy przed aktywacją czegoś, co nie rozumiem. Jeden z nich powiedział, że po zrobieniu tajemniczemu klientowi tatuażu przedstawiającego zniekształconą twarz, sam projekt uległ zmianie z biegiem czasu. Oczy zmieniały swoje położenie, rysy twarzy zmieniały się na skórze. Klienta nigdy więcej nie widziano. Eksperci unikają udzielania wywiadów. Większość ludzi uważa to za zbieg okoliczności lub starożytną legendę. Istnieje jednak mała grupa, która ostrzega, symbol nie potrzebuje już kamienia.
Potrzebuje tylko uwagi. Spójrz na niego. Pomyśl o nim. Porozmawiaj o nim. I tu właśnie kryje się największe niebezpieczeństwo. Im więcej ludzi o tym wie, tym staje się to silniejsze. To nie jest zaklęcie. To nie jest klątwa. On jest drzwiami. A ktokolwiek to narysuje, ktokolwiek to odtworzy, ktokolwiek odważy się to powtórzyć, nawet w ramach żartu może, nie zdając sobie z tego sprawy, pozostawiając otwartą szczelinę. I Czarnobóg. Nigdy nie straciłem zainteresowania powrotem. Jeśli dotarłeś aż tutaj, dziękuję za wysłuchanie tej historii. I jeszcze jedno ostrzeżenie, nigdy nie rysuj tego symbolu. Nawet z ciekawości. Nawet jako test. Bo czasami to, co wydaje się być zwykłą historią, jest dopiero początkiem. Jeśli lubisz mroczną mitologię, zapomniane legendy i sekrety pogrzebane w czasie, zasubskrybuj nasz kanał. W każdym filmie ujawniamy to, co świat próbował ukryć. I pamiętaj, nie każdy symbol chce być zrozumiany. Niektóre po prostu chcą być dostrzeżone.